Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego on tak postępuje? A dlaczego zgadzasz się na jego takie postępowanie? Pachnie mi tutaj taką ofiarą. Robisz siebie ofiarą, a powinnaś być jego partnerką, a nie kobietą, która jest jemu podporządkowana. Jeżeli jesteś ofiarą, to znaczy, że dla niego nie jesteś partnerką. Otwórz oczy. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka monet. Co wychodzi naprzeciw? Trójka monet. Wynik, odpowiedź, rada. No, cesarz. Dołożę kartę. Król buław. Na spodzie talii jest czwórka kielichów. I to może być tło czytania. Człowiek nie widzi tego, co ma pod nosem. Nie widzi swojego dobra. Na spodzie talii jest również karta wisielec. To jest poniesienie ofiary, ale w imię czego? Sedno, czwórka monet. To jest bycie z kimś. Bycie w związku z przyzwyczajenia. Ale tutaj nie ma spontaniczności i odrobiny szaleństwa. Tutaj jest pokazana relacja czy związek z wyrachowania lub z jakiegoś niezdrowego przymusu czy układu. To jest brak pewności uczuć. Człowiek ma zamknięte serce. Ograniczył otoczenie. Ograniczył ciebie do swoich problemów i zainteresowań. To jest przekroczenie granicy, przekroczenie norm. To są zakazy, nakazy. Człowiek wpadł w pułapkę. To jest poważne naruszenie twojej granicy. On żyje dla swojego dobra, dla swojej dobrej pozycji finansowej. Tutaj jest duża oziębłość emocjonalna. Co wychodzi naprzeciw? Trójka monet. To jest egoizm, lenistwo, brak miłości. I tu jest sedno. To też są rutynowe czynności. On dla swojego dobra odrzuca krytykę otoczenia.
Wynik, odpowiedź, rada, cesarz i król buław. Cesarz w połączeniu z królem buław to jest prawo i kontrola, a przede wszystkim to jest wygoda. Liczy się tylko tego cesarza dobro. To ja jestem ojcem i ja tutaj rządzę. To jest duża dominacja. Cesarz wymaga, aby kobieta się jemu podporządkowała i przez jej zachowanie sama się zatraciła. Ja tutaj nie widzę miłości. A trudno jest żyć z kimś bez miłości. To jest nadużycie władzy przez tego króla buław. To jest bezkompromisowość. A z drugiej strony ten cesarz i król buław potrafi ładnie zagrać i przymylić się do kobiety, bo czegoś potrzebuje. A miłości jak nie było, tak nie ma. Aż mi ciarki przeszły po plecach. Tutaj też jest pokazana duża dyscyplina. To jest takie kierowanie się rozsądkiem przez tego króla buław. Aby sobie coś ugrać, uzyskać czy dostać. Tutaj kobieta została zdominowana przez tego króla buław. Ale na to pozwoliła, ponieważ za bardzo jego chciała. A on o tym wie i to wykorzystuje. On za tobą tak nie goni, jak ty za nim. Więc wiadomo, że ta relacja, bo to nie związek, jest skazana na porażkę. Tutaj nie ma dobrych fundamentów, aby związek trwał i trwał. Pokazany jest tutaj człowiek, który lubi zrobić koło siebie hałas, by był widziany i słuchany. Brakuje mi tutaj takiego opanowania. Tutaj też jest brak kontroli nad swoim zachowaniem czy emocjami. Tutaj również są negatywne wpływy z zewnątrz. Ktoś może naciskać. On chce pomocy w takiej codziennej prozie życia. Jest zdolny do wyrażenia współczucia, ponieważ zdobył doświadczenia, sprawując władzę. Ja tutaj widzę takiego niedojrzałego cwaniaczka z bąblem w nosie. Chociaż on może być już dorosłym mężczyzną, patrząc na cesarza i króla buław. On wykorzystuje do swoich egoistycznych celów. A ty się na to zgadzasz. I to jest smutne. Otwórz oczy. Jeżeli nic z tym nie zrobisz, to później nie płacz, że tak boli, że tak mocno boli.
Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie.